Hejka, hej kochani, ale fajnie odbija się tutaj te światełka, tu choina. Jest i Molinda Lili, wróciła ze szkoły, dziś wolne. Co oglądasz? Co oglądasz? Wednesday? Aha, a to ta. Melinda, ty szpiegusie. A do Mijeczki przyszła koleżanka. Robią sobie chyba teraz tatuaże, wcześniej bawiły się piaskiem kinetycznym i właśnie zrobiły się nuggetsy. Zobaczcie. Wkładam dziewczynom, niech zjedzą. Koleżanka mi unitki już poszła. Ale dalej ćwiczą dziewczyny tego airtraka. Nie wiem, czy kiedyś złożymy. Kalendarze adwentowe. Kalendarze adwentowe. Zobaczcie. Ta panienka też od razu tu przyszła i czeka.
Dobra.
Kalendarze adwentowe.
Dziś dwa, bo
Dziś dwa. Tak.
Ale nie mogę wyjąć.
Od razu wyskoczyła gdzie. Powinny tu być nożyczki obok kalendarza adwentowego.
Jutro nie będziemy otwierać, to nie będzie wiedziała.
I ja będę.
No i zostawisz jej na później, bo 24 nie ma.
Jest.
Ciasteczka.
Dobra.
O! Pokaż, co tam. Ładna.
Renifer. Rudolf.
Brawo.
Ja taką miałam.
Mhm, ładna. Ale dzisiaj już czekoladek nie jecie, dziewczyny.
A jedną?
Jemy.
Nie, mi ja już jest za późno na czekoladki. O, ja już śpiąca jestem.
Ja mam mały Santa. 22.
Moliszka, jeden dzisiaj, jeden.
Dziś 21.
22. Ja, to jest ostatni jeszcze ten. O.
Już ostatni?
Aha. O, znowu.
O, pokaż.
I zobaczcie.
Laseczka, no. Piękne tatuaże.
To jest śnieżynka.
Miusia sobie z kumpelem robiły.
Dobra, to ty jesz.
Nie, ja to teraz też nie jem, już jest za późno.
Dobra, to dobra.
Która ja mam? Gdzie jest 21? Tu jest najtrudniej znaleźć.
O!
Lili, jeszcze podkurzasz tu, dobra?
Ej, ja też takie mam. Ta, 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 ta. Wow! Wow, jak ładnie.
Pinki.
Wow! To wygląda jak czekoladka. Dwie dla mnie. Jeszcze karteczka. Co to jest?
Skąd ja mam to wiedzieć?
Powiedz siostrze, w czym jest dobra. Jesteś dobra w gimnastyce.
No i dobrze.
I w balecie.
A teraz Lili, ty powiedz.
I w matematyce, i w angielskim, i wszystkim.
Ogólnie Mija w czym jest dobra?
Gimnastyce, tak. I w balecie.
No i w czym jest jeszcze dobra? A tak w domu w czym jest dobra? O, zobaczcie.
W sprzątaniu.
No tak jakoś w tym pokoju nie sprzątasz swojego.
Bawieniu się z Molly.
Mija, w czym jeszcze Lili jest dobra w domu na przykład? Co robi często z tobą?
Pomagają mi w lekcjach i w robieniu zupy, czyli w przygrzaniu.
Właśnie. Już nie.
Powiedz, w czym mama i w czym tata jest dobry.
Ale ja już sobie przeczytałam.
Ale to wy ogólnie chodzi mi o to, żebyś ty powiedziała i ty powiedziała i ty powiedziała i ty powiedziała.
Mama jest dobra w gotowaniu, w robieniu filmów.
Mija, w czym dobra jest mama?
W sprzątaniu i w krzyczeniu na nas.
Dobra jest mama w krzyczeniu?
A nie, to tata, to w ubieraniu choinki.
Mama jest dobra w ubieraniu choinki?
No bo te światełka zawiesiła.
Dobra. A ty, Lili, co myślisz jeszcze? W czym dobra jest mama?
Teraz chcę powiedzieć, czym jest dobry tata.
No dobra, to mów, w czym dobry tata.
W pomaganiu w odrobieniu lekcji z matematyki
Robieniu kolacji. Mija, co ty taka smutna? Bo nie masz jeszcze czekoladek.
i w zabawie z Molindą.
Nie, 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 już jest późno. Mija, teraz ty powiedz, w czym jest dobry tata? Tata się raczej z wami bawi, więc w czym jest dobry?
W bawieniu!
Bawieniu się z nami!
I co robicie, jak się bawicie z tatą?
Robimy gimnastyczne piramidy.
Teraz z tej strony, no powiedzcie, w czym jest dobry tata?
W pracowaniu w ogrodzie, bawieniu się z nami i z Molindą,
A mama w czym jest jeszcze dobra, oprócz tych światełek, co powiedziałaś?
w sprzątaniu domu,
Było.
W chodzeniu do sklepu.
O, nie było.
w bawić się z Molindą,
O, nie było.
W wychodzeniu na spacer z Molindą.
O, też nie było.
W pomaganiu tacie w ogrodzie.
zawozić nas na zajęcia do szkoły, wstawać specjalnie rano,
No. O, więcej, więcej, proszę. O, tak, więcej, więcej.
dajemy ci pospać, jak trzeba.
No, kiedy? A, no tak, no tak, to wy jesteście w tym dobre, no, no. No, jak trzeba, w niedzielę tylko. No, i może w środę czasem.
No jeszcze.
No, coś jeszcze?
I w pozwalaniu wszystkiego.
O, no tak, w sumie to ja pozwalam więcej niż tata.
A chyba już nic.
Już nic, czym nie jestem dobra. Jeszcze tylko w sprzątaniu, praniu, gotowaniu.
W kibicowaniu mi na scenie, w śpiewaniu, w robieniu makijaży,
O! A, jestem dobra.
W robieniu włosów.
O, też jestem dobra.
w wybieraniu nam ciuchów.
Dziewczyny, wystarczyło powiedzieć, mama jest we wszystkim dobra.
We wszystkim.
<laughs> Wystarczyło to. Chowamy i idziemy spać.
A kolacja?
Fajne stópki. O, jeszcze kolacja.
Hot dogi!
Dziewczyny wróciły z Wigilii. Proszę bardzo, <laughs> Lili standardowo.
Śpię.
Lili śpi. Jest Mijunita. Jak było na Wigilii, Mija?
Wiewiórka!
Ojejku!
Gdzie? Tu! Dobra.
Poleciała do pokoju twojego albo twojego. Wiewiórka u nas, ale numer. Dziewczyny otworzyły wczoraj dwa kalendarze adwentowe, to dzisiaj jedzą bombki.
Bombeczka.
O, jak szybko znalazły.
Nie możemy?
Możecie. A ja pakuję prezenty. Takie fajne herbaty.
No.
Wzięłam też dla siebie, ale w końcu daję jeszcze jednej pani nauczycielce. Ciekawa jestem, jak smakują. Tu jest świąteczna,
Myślałam, że coś tam jest w środku, tak jak w tamtej czekoladce.
a tu zwykła Ceylon.
Zobacz.
No pusta, nie, no pusta, co ty?
Myślałam, że coś jest w środku. A jak było wypełnione.
Tu już było bardzo dużo czekolady. Słodki grudzień.
Bo są kalendarze adwentowe codziennie.
Jesteśmy już po zajęciach w domku. Koniec szkoły, koniec zajęć dodatkowych. Ja zabieram się za pasztet. Mam nadzieję, że szybko mi pójdzie. Paweł sprząta po kolacji, a dziewczyny ćwiczą sobie na airtracku.
Pokój na ziemi.
Ja jestem super.
Mówi spadła. Mionitka, jak zaczynasz trenować. I co, rozciągasz się? Boli troszkę?
Mnie nie boli.
Jeszcze nie?
Nie.
Pasztecik się robi, robi, robi.
Ło!
To trzymaj, trzymaj. Kolana proste. Licz do 10. Licz.
Proste kolana.
Licz.
Trzyma mi piąta ręka.
Głośno.
6, 7, 8, 9, 10.
6. Mija to jest dobra, bo ona często jak coś robią, to się chichocze, rechocze. I takie to treningi z Mionitą. Molinda, a ty tutaj wśród skarpetek i na materacu? Pasztecik zrobiony. Próbowałam rozsmarować ładnie, ale jak widać, lepiej nie próbować. Hejka, hejka, dziś dzień porządkowy. Lili super się wywiązuje z odkurzania. Zostanie tak chyba na zawsze.
Tak, bo to się bardzo, bardzo sprawdza, może tak zostać.
Pięknie sprzątasz. Mija super tańczy. Dziewczyny grały teraz i trzeba je ożywić, bo jak na telefonie za długo siedzą, to wiadomo, co to się dzieje.
No.
A ja zrobiłam już barszczyk.
Jest trochę bardziej.
Teraz biorę się za rybę po grecku. Pasztet wyszedł pyszny, już zapakowałam. Połowa dla jednej mamci, połowa dla drugiej mamci. O, i takie kawałeczki zostały. Pychota.
Na pewno będzie im smakował.
No też tak myślę. Są świąteczne poduszki.
I jutro są święta.
Jutro Wigilia. Poćwiczone?
Ale będzie pychotka.
Kalendarz.
Tylko może na dywan.
Stawiam, że będzie 23 małe.
Tak?
Stawiłam. Stawiłam.
Ja mam pierniczka. Tutaj pól.
Tak.
O.
Teraz piesek. A mogę otworzyć psu?
Możesz.
Ale 23, bo tam jeszcze mamy, ale to będzie.
Nie, 22 nie było otwierane.
Ale nie.
No to ja otwieram 22.
A no to 23 jutro otworzymy, Moli.
Tak, tak. I 20, i 24 jutro, tak.
I 22. Chleb.
O, jaka łapka, rękawiczka, fajna.
Chleb. Dać Moli.
Chleb. Chleb.
Tak?
No.
Co będzie, co będzie? Proszę. Kinder Bueno.
Uuu, fajne?
Nie umiem.
Dobre. Też nie umiesz? No to nożyczki.
Kasiorka.
Uuu, kasiorka. Kasiorka.
Czytaj.
Możecie zaszaleć.
<laughs> Co w piątki zawsze dostawałyście?
Ale
Dziękuję.
co?
Ostatnio długo nie dostałyśmy, więc powinniśmy dostać 50 zł.
<laughs> Nie dostałyście no bardzo długo. Ile było kieszonkowego?
5 zł.
A teraz ile dostałyście?
A teraz dostanę sobie kuleczkę.
Ja też.
Dobrze, możesz kuleczkę. Dobrze, też możesz kuleczkę.
Jesteśmy po obiedzie.
Obiedzie, tak. Zjadły obiad, były frytasy. Odkurzone, tu jest wszystko, dlatego maty u góry. Ja moczę wałek, będę myć tutaj. Nie, tam będę myć Hizero, a tutaj będę myć odkurzaczem.
Pierwszy raz umiem otworzyć. No pyszne.
Ale pyszne.
Rzucam.
Do mnie? Dobra.
Do buzi.
O, to nie. 3, 4. <laughs> Nie złapałam.
Wpadła do kalendarza.
Wpadła do Melindy. Pokaż ty tą twoją rękę. Coś ty tu narobiła. Takie tatuaże.
Mama.
Jutro się kończy twoja kara.
Działo się.
Przedłużyłam ci do końca grudnia. Fajnie było, jak odkurzałaś.
Sylwestrze też.
Sylwester też. Jak nie mają zajęć dodatkowych, to trochę siedziały na telefonach, a później powiedziałam dość i zobaczcie.
Love Mia Doriska. Czyli kocham Mia
Piękna karteczka. Zobaczcie, co ona tu narysowała. Śnieg, gwiazdę betlejemską, bałwanka, choinkę.
Mama!
Tutaj jest śnieg.
Ojej.
Tu i tu.
Mama, zobacz.
No ale pięknie. Ja cię, co oni tu wyprawiają.
A Moni się patrzy.
Jeszcze pomachała.
No co?
3, 4.
Nie, ale to jest ziemia!
To jest ziemia.
Teraz ja. Ja to tak nie trzymaj mnie.
Tu cię trzymam.
Nie.
Wyprostuj się!
Nie.
Wyprostuj się. Nie.
Nie bój się, wyprostuj się. O tak, pięknie. I teraz rączki w bok.
To to cię trzyma.
Bardzo pięknie. A ja chcę wam powiedzieć, że ja jeszcze będę chciała tutaj myć podłogę, to znowu będziecie to chować?
Stań tak. Zapuszczamy. To nie umyjesz tutaj.
Ja już umyłam.
Chyba odkurzyłam. <laughs> Na miękkim raczej ci nie wyjdzie. Chodź tu na dywan.
Nie da się tak.
No właśnie!
Da się, tylko się trzeba bardzo pochylić. Można się pochylić do przodu.
Na barki tak lecisz.
No, ale to bardzo się trzeba pochylić do przodu.
No.
No to zobacz, no to nie da się.
No proszę. Trenują. Tata nie na takim, Paweł nie na takim. Nie na miękkim.
Bardzo barki pracują.
No.
Ale mnie wszystko boli.
Do tego doszło, że mata jest ta gruba tu, a ta cienka tu. I to już w ogóle nie ma salonu. A Molinda to chyba ulubiona maskotka, to są mijeczki, ciaposzki. Jeden tu, drugi tu. Masz, połóż się, twoje ulubione. Możesz leżeć. Trenuję, bo przeszła do kolejnej grupy.
I nie da.
I trenuję, i trenuję. Śpij. Wow. Przed chwilą trenowałam tutaj z nią, ale już na szczęście mam wolne.
Nie! Nie!
Próbuj jeszcze raz.
Co?
No to.
A ja to umiem, ale się zagapiłam. Coś tam nie powiedziałaś.
Brawo. Brawo.